Minęła dwudziesta, Magdalena Karwat.
I Amadeusz Przespolewski.
Witamy w T V Interkamp na żywo. Nasi reporterzy z obozu telewizyjnego przygotowali dla Was relacje z najciekawszych wydarzeń czwartego turnusu obozu Interkamp. Zacznijmy od krótkiej zagadki. Odpowiedź na nią wydawałaby się oczywista. Ciekawe jednak, czy dla każdego z nas.
Dziś na przykładzie Wisły sprawdzimy wiedzę Polaków na temat własnego kraju.
Miasto i rzeka, rzeka i miasto. Czy są w jakiś sposób powiązane? Zobaczmy, co na ten temat sądzą Polacy.
Czy Wisła przepływa przez Wisłę?
Przepływa przez Wisłę.
Czy Wisła przepływa przez Wisłę?
Wydawać się może, że odpowiedź jest prosta, lecz zdania i tak są podzielone.
Dzień dobry. Czy Wisła przepływa przez Wisłę?
Oczywiście.
Na pewno?
Na pewno.
Młodzież stara się przebić starszych siłą głosu.
Czy Wisła jest w Wiśle?
Dorośli odbijają piłeczkę, argumentując swoje zdania faktami geograficznymi.
Dzień dobry. Czy Wisła jest w Wiśle?
Jak to Wisła w Wiśle. Musi płynąć Wisła przez Wisłę.
Na pewno?
No na pewno. <laughs> Jeszcze płynie do Ustronia i płynie dalej, nie? Do morza.
Burmistrz miasta ostatecznie rozwiewa wszystkie wątpliwości.
W sposób zdecydowany to potwierdzam i mam do tego uprawnienia. Mówię to w imieniu wszystkich mieszkańców Wisły, że, że ta wspaniała rzeka Wisła przepływa rzeczywiście przez naszą miejscowość, przez Wisłę.
Jesteście Państwo, jesteście Państwo z tego dumni.
Jesteśmy z tego dumni, jesteśmy z tego świadomi, wykorzystujemy ten fakt, no zdecydowanie.
Morał tej bajki jest krótki i niektórym znany. Wisła płynie przez Wisłę i nie będzie zmiany.